Zamiast wyrzucać, zalej wodą i podlej sadzonki pomidorów. Nawet najsłabsze siewki wyrosną silne, zdrowe i mocne. Wystarczy nawóz, który możesz zrobić w każdej chwili. Przyspiesza wzrost sadzonek pomidora, wzmacnia korzenie. Wystarczy zastosować go 2 lub 3 razy, co 10 dni. Do podlewania, ale też i jako oprysk. Zawiera odpowiednie aminokwasy, minerały, witaminy i bakterie. Aby go zrobić, weź zwykły chleb. Różne resztki chleba, czy świeżego, czy suszonego, będą odpowiednie. Przygotuj dowolny słoik o pojemności około 1 litra, pokrusz chleb i włóż do słoika. Wypełnij słoik chlebem do połowy jego objętości. Zalej go wodą. Możesz użyć deszczówki. Wsyp jedną łyżeczkę cukru. Cukier przyspiesza fermentację. Zakryj słoik i odstaw w ciepłe miejsce na 2 dni. Po tym czasie uszykuj naczynie z sitkiem i odcedź chleb. Rozcieńcz otrzymany płyn, wlewając 3 litry wody. Dodaj 3 łyżki mleka. Mleko poprawi jeszcze właściwości nawozu. Teraz wystarczy podlać sadzonki. Mniejsze siewki możesz zasilić za pomocą strzykawki, większe wystarczy podlać. Płyn możesz też przelać do spryskiwacza i zrobić oprysk. Zobaczysz, że szybko sadzonki pomidorów staną się silniejsze i nie będą się wyciągać. Możesz też używać tego nawozu do innych sadzonek, na przykład do sadzonek ogórka czy papryki.